Dobra, to płyniemy, byle dalej.
Jesteśmy na przystani miejskiej w Miłomłynie. Za chwilę przypłyną do nas flisacy na tradycyjnych tratwach robionych zgodnie ze sztuką z XVIII i XIX wieku. I przy tej okazji zorganizowaliśmy rodzinny piknik szantowy. Muzyka szanty, popcorn, wata cukrowa, rodzinę, takie dobre spędzenie czasu.
W mroku na przystanku wsiadam w tłumie zapomnianych dłoni.
Organizatorem dzisiejszego spotkania jest Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Miłomłynie.
Wymarzony. Znowu wieczór, powrót z pracy, w szybie cień zmęczonych.
Pierwszy flis kanałem elbląskim organizowany jest przez trzy podmioty. Polski Cech Flisaków, Szkutników i Sterników, nasze Stowarzyszenie Navicula oraz Tartak Jagodno, który to zakupił to drewno na tratwy. Po raz ostatni tratwy w regionie kanału elbląskiego, takie tratwy, pojawiły się 65 lat temu. Od tej pory nie ma, nie tylko tutaj, ale w Polsce, nie ma spławu drewna, albowiem zmieniła się technologia pozyskania drewna. Staramy się, aby ten flis był naprawdę rekonstrukcją historyczną, żeby niczego nie wymyślać, niczego nie poprawiać, tylko czerpać z tego, co wymyślili flisacy od dawna. Na tym terenie pierwszy flis odbył się w 1334 roku, więc mamy od kogo się uczyć.
Znajdujemy się w tym miejscu, ponieważ tutaj jest odnoga kanału Elbląskiego i tu wszystkie imprezy w Miłomłynie mamy organizowane. Dzisiaj mamy szanty, a oczywiście nie tylko te imprezy tu się odbywają. Odbywają się imprezy Dni Miłomłyna, na które też serdecznie zapraszam w pierwszą sobotę sierpnia. Zapraszam także wszystkich mieszkańców 2 lipca na otwarcie tężni solankowej w Miłomłynie. Nie wszyscy wiedzą, już pomalutku ta tężnia rusza, można już teraz podjechać, zobaczyć, już działa. Zapraszam także na dożynki, które będą pod koniec sierpnia, na początku września oraz takie piknik rodzinny, które będziemy organizować częściej. Stowarzyszenia miłomłyńskie bardzo tutaj się angażują. W tym miejscu to jest odcinek kanału, który nazywa się Staro Rzeko Liwo. Już dalej ona tu się kończy w tym miejscu, przy nadleśnictwie.
Także wszystkich jeszcze raz zapraszam do Miłomłyna, który ma statut ochrony uzdrowiskowej. Staramy się być pełnym uzdrowiskiem, ale to jeszcze trochę trwa.
Dalej, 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 dalej. O tak. Móc nie słuchać cudzych rad, byle w uszach szeptał wiatr, z wędrującą falą gnać, byle dalej.